Zaświeciła się kontrolka nieprawidłowego ciśnienia w oponach. Jak sobie poradzić? Ile napompować powietrza? Zaraz wytłumaczę. Zanim rozpoczniemy proces pompowania kół, należy sprawdzić, jakie wartości ciśnienia przewidział producent dla danego rozmiaru koła w danym samochodzie. Gdzie możemy to sprawdzić? W każdym modelu Kia po otwarciu drzwi kierowcy na słupku znajdziemy nalepkę informacyjną, która wskazuje dane ciśnienie dla odpowiedniego rodzaju opony. Przechodzimy do odczytania rozmiaru opony. W prezentowanym modelu Kia Stonic opony mamy 205 na 55 R17. Wartość już znamy, możemy z powrotem powrócić do nalepki informacyjnej. Dla wskazanego rozmiaru opony 205 producent przewidział nam ciśnienie na przednią oś 2,35, na tylną oś 2,15. Po napompowaniu ciśnienia do prawidłowej wartości proszę pamiętać o naciśnięciu przycisku, który znajduje się po lewej stronie kierownicy. Daje on sygnał dla samochodu, że ciśnienie jest już prawidłowe. Trzymamy 5 sekund, system zresetowany, możemy kontynuować jazdę.